Premier League,
Ten Bednarek z Klichem coś tam grają, ale tego Grosika, no turbo szkoda.
La Liga. Przecież tam żadnego Polaka nie ma. A Messi i tak już przecież jest skończony. Ligue 1,
Panie, daj pan spokój. Mistrzem PSG, a Milik zanim zacznie strzelać,
Bundesliga,
Mistrzem Bayern Monachium, a Lewandowski gol co kolejkę.
Ekstraklasa.
Lech ma 12 punktów straty do pierwszej Legii, ale teraz poczynili takie wzmocnienia, że naprawdę mogą im zagrozić. A z drugiej strony ostatnie Podbeskidzie 9 punktów, ale tylko wystarczy, że wzmocnią tą obronę i przecież też mogą awansować do górnej ósemki.
Tam to się dzieje. I tak się składa, że właśnie wraca najlepsza liga świata, o której w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Betclic, legalny bugmacher ze specjalną ofertą dla widzów kanału. Link w opisie. Sprawdź też ich social media. Moi drodzy Państwo, Ekstraklasa gra i na Ekstraklasę można grać w piłkarskim jackpocie do zgarnięcia 45 000 zł. Można również pobić Futrola. Dzisiaj ja postaram się go pobić moimi typami, zobaczymy, czy one okażą się prawidłowe po weekendzie. Także już od razu sprawdźmy bez zbędnego przedłużania, co tam Futrol typuje na najbliższą kolejkę Ekstraklasy. Pierwsze spotkanie w piątek o godzinie 18 KGHM Zagłębie Lubin podejmuje Wisłę Płock. Tutaj typ Futrola stawia na gospodarzy. Jeżeli chodzi o okres przygotowawczy i transfery, to za dużo ich nie było tu w przypadku tych obu ekip. Lubomir Guldan dziękuję już za grę w piłkę nożną, odchodzi na piłkarską emeryturę. W Zagłębiu Lubin spędził ponad 7,5 roku. Naprawdę zasłużony obrońca, jeżeli chodzi o ten klub. W Wiśle Płock no największym transferem okazał się dyrektor scoutingu Emil Kot. Zobaczymy, jak oni będą sobie radzić. Jeżeli chodzi o wynik tego spotkania, tutaj przychylam się ku Futrolowi, nie będę go tutaj pobijał. Stawiam również na Zagłębie Lubin. Drugie dzisiejsze spotkanie o 20:30 Raków Częstochowa zmierzy się z Pogonią Szczecin. Kupon Futrola przedstawia się tak, że tutaj jest remis. W Rakowie troszkę ruchów transferowych było, m.in. ściągnęli Wdowiaka gdzieś tam z głębokich rezerw Cracovii, ale on dopiero dołączy do zespołu po zakończeniu tego sezonu. Odeszli również bramkarz Szumski i Wilusz, a przyszedł nowy bramkarz Holec i kolejny raz do Częstochowy zawitał również Jach. W Szczecinie natomiast cały czas budują stadion, transfery no raczej słabe, dlatego tutaj ja stawiam na Raków Częstochowa, który będzie gonił w tabeli Legię Warszawa. <clears throat> Oho, aż straciłem głos. Czyżby tutaj jednak Pogoń miała wygrać? Nie, nie, nie. Stawiam na Raków Częstochowa. Przechodzimy do soboty, godzina 15. Warta Poznań zmierzy się z Cracovią. Patrzymy na kupon Futura, on stawia na gości. Ja również stawiam... Nie, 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 nie również stawiam tak jak on, bo ja stawiam na Wartę Poznań. W Cracovii no nie dzieje się jakoś ostatnio dobrze, nie wiem, cały czas tam są jakieś takie zawirowania. Wydawałoby się, że mają wszystko ku temu, żeby osiągnąć sukces, a jednak jakoś się to rozmywa. Natomiast Warta nie wystartowała może w lidze najlepiej, ale z kolejki na kolejkę jakoś wszystko się to poukładało i teraz naprawdę prezentują taki dobry, średni football, na pewno na poziomie utrzymania w lidze, dlatego ja tutaj stawiam właśnie na Poznaniaków. Zostajemy przy sobocie, godzina 17:30, Lechia Gdańsk podejmie Jagiellonię Białystok. Co na to Futrol? A Futrol na to Lechia.
Ja na to Lechia też. A przede wszystkim dlatego, że jeżeli Lechia ma wygrać, to na swoim stadionie, bo na wyjazdach no, średnio im idzie, można tak powiedzieć. Jagiellonii natomiast też lepiej idzie na swoim stadionie. Ogólnie w naszej ekstraklasie to większość drużyn gra dobrze na swoim stadionie, a wyjazdy to lepiej, żeby ich nie było. Także mój typ na to spotkanie Lechia Gdańsk. Ostatni sobotni mecz, godzina 20 w Zabrzu. Górnik podejmie Lecha Poznań, który nie ma co ukrywać, najlepiej wykorzystał okres ten przygotowawczy, jeżeli chodzi o transfery. Zobaczymy, jak przełoży się to na ligę. Natomiast jeżeli chodzi o typ Futrola, remis. Dla mnie Lech Poznań po prostu musi tutaj wygrać. Nie wyobrażam sobie innego scenariusza. Jeżeli Górnik jakimś cudem urwie chociaż jeden punkcik, no to naprawdę Lech. Ale na razie stawiam tutaj na nich. I jesteśmy przy niedzieli, dokładnie godzina 15 w Krakowie. Wisła podejmie Piasta Gliwice. <laughs> W tej Wiśle co tam się wyrabia? Oni naprawdę wyciągają się z tarapatów, jeżeli chodzi o te długi, o te wszystkie sprawy finansowe, pozafinansowe, ale no sportowo można by powiedzieć Stal Mielec, ale jednak nie, bo Stal Mielec, patrząc na nich, ostatnio <laughs> sportowo wygląda znacznie lepiej, a w Wiśle cały czas właśnie są jakieś perypetie. Przechodząc do tego spotkania, typ Futrola, sprawdźmy remis. I szczerze przyznam, że jestem też skłonny ku temu, żeby tutaj postawić na remis. Piast Gliwice, który bądź co bądź walczy o utrzymanie w lidze, wydaje mi się, że spokojnie się utrzyma, tam już się rozpędzili, ten początek mieli mega słaby, tam Świerczok myślę, że pociągnie zespół z Gliwic i spokojnie również się utrzymają, także niedzielne spotkanie, 15, Wisła Kraków, Piast Gliwice, remis. O 17:30 w niedzielę idzie Podbeskidzie, czy nie idzie, bo przyjeżdża Legia Warszawa. Moi drodzy Państwo, ciężkie tu są szanse dla Podbeskidzia, chociaż w sparingach wygrali chyba 3 mecze w tydzień, natomiast no to nie jest liga, tak? Nie wiem, czy zostawili sobie jeszcze jakieś tam pokłady tych bramek, które mogą strzelać na ligę. Nie ma co ukrywać, że w ich przypadku największą bolączką jest defensywa. Jeżeli ją poprawią, to są w stanie zdobywać punkty. Natomiast przeciwko Legii ciężko poprawić swoją grę w defensywie, dlatego tutaj mój typ jest prosty, stawiam na Legię, a Futrol też stawia na Legię. Ostatnie spotkanie tej kolejki Ekstraklasy odbędzie się, moi drodzy Państwo, w nowym miesiącu, 1 lutego o godzinie 18 Stal Mielec podejmie Śląsk Wrocław. I chociaż goście przed tą rundą wzmocnili się zawodnikiem z Manchesteru United, 19-letni Łukasz Bejger, to ja stawiam na Stal Mielec, bo odkąd jest tam Leszek Ojrzyński, to po prostu jest zespół jak Stal, bo jak go nie było, no to właśnie była ta organizacja jak Stal Mielec, którą teraz możemy dostrzec w Wiśle Kraków, ale teraz Stal Mielec wygrywa w tym spotkaniu. A uwaga, sprawdźmy, co na to ma do powiedzenia Futrol. Futrol również typuje na Stal. Moi drodzy Państwo, to są nasze typy na najbliższą kolejkę Ekstraklasy. Serdecznie zapraszam, żebyście w komentarzu podzielili się swoimi typami, jak również pobijcie Futrola, weźcie udział w piłkarskim jackpocie. Chyba warto. I na dziś ode mnie to wszystko, także życzę szczęścia i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!